Tej strony Stachu 1004, jesteś dzisiaj w Clown Killings i będziemy niszczyć klauna. Chyba że ja będę klaunem. Laboratorium. Jeśli chcecie, pomyłkę, drobne cięcie. Albo nie. Pokażę, jeśli będzie laboratorium, to pokażę wam easter egga, w którym są darmowe pieniądze i możecie sobie tam wejść i zabrać. Wchodzicie do tej sali i tutaj jest taka płyta i można w nią wskoczyć. Teraz pokazuję. No i się tam idzie, się wchodzi do sali, w której są zamknięte drzwi. Ale plus jest taki, że tutaj jest taka moneta, która wam daje 30 monet. Zaliczy się jako 30. No i będziemy próbowali przetrwać. Kiedyś już to grałem na kanale Jakuba 95. Jeśli wrzucił ten film, no to jest już jeden ze mną. No i gram, no to no nie wiem, nudy. No to jeśli będę wiedział tak dokładnie, gdzie jest clown, no to wam pokażę jeszcze drugiego easter egga. Albo w sumie nie wiem, może od razu pójdę, chyba że mnie clown dogoni. No to idę, jak umrę, to wam zrobię cięcie. No i idę, idę, no to ciekawe, gdzie jest clown. No to jeszcze żyję. Tutaj na pierwszej osobie, jeśli oglądacie innych youtuberów, można wejść. Szybko. I jeśli clown jest nie... Tutaj po pierwsze może się tu zrespić ranionego. Jeśli clown jest nieogarnięty, to jeśli tutaj wejdziecie, to was może nie sięgnąć. To po pierwsze, a po drugie jeszcze wam pokażę trzeciego easter egga na tej mapie. Jeśli przeżyję. O, muszę chwilę poczekać. No to idę. Idziecie w ten korytarz i tutaj wskakujecie na ten bidon. I tutaj można sobie wejść i tu siedzi taki typo. No i jeszcze zostały 2 minuty. Oj, klaun mnie nie widzi, tu jakaś dziewczynka chodzi.
No i gram. No to wychodzę. Będzie śmiesznie. A najśmieszniej będzie, kiedy sobie umrę. Jak najgorszy gałgan. Jakiś bekonowóz siedzi. No to się chowam. Drobne mam lagi. Ale to nie przeszkadza mi. Cześć. No i sobie umarłem jak najgorszy gałgan, ale pokazałem wam easter eggi. No to robię drobne cięcie. No to już wróciłem. No i właśnie się runda skończyła. Jeśli mi się uda, a pewnie nie, bo jeszcze 200 końców, to bym chciałem kupić skrzynię na odcinku, ale to kiedy indziej. Ej, w ogóle jeśli gracie w Brawl Stars, to będę robił polowanie na Rosę. Niedługo mam już tam przygotowane parę skrzynek. No, ale jeśli mi nie dropnie, no to zagram parę meczyków sam lub ze znajomymi albo z randomami, no i tak to będzie. No to jeszcze 10 sekund. Miałem mieć na dzisiaj Robuxy, ale mi nie pykło coś. I nie mam. I mi smutno jest. No to co my tu jeszcze, którą mapę wziąć? Wezmę najbardziej znienawidzoną mapę w tej grze, czyli Servers. Napiszcie, czy lubicie kanały w tej grze, jeśli graliście. Ja raz grałem tylko. Raz na starej wersji i raz na nowej. No i to jest ta nowa wersja, lepsza troszkę. No to tutaj można w ogóle się schować pod tym, ale nie tutaj. Idziemy tu. I tutaj się wchodzi na górę. O, tutaj. Jakub 95 już tutaj był. I on tu bardziej ogarnie. O, error. I tu jestem pierwszy raz. To jest... O. Nie wiedziałem, że takie coś w ogóle tu jest. Mogę kilo? Nie mogę. Co tutaj jest? Takie fajne. A.
Potwór jakiś. Ja sobie pójdę. O, kampa. No to możecie sobie kampę zobaczyć. Jak sobie się chowam przed klaunem. Mam nadzieję, że moje maślane włosy nie wystawają. O. No to czwarta. O, idzie klaun. Wow. No to umarłem jak najgorsza lama. I Jason nie dojechał. No to taki krótszy odcinek. No i hej, cześć. Do widzenia.